No, cześć moi drodzy, przed nami weekendowe odcinki. Dzisiaj tak bez tych grubych ryb, podrapiemy sobie pięć zdrapek za dziesięć złotych i pięć zdrapek za pięć, czyli mamy siedemdziesiąt pięć złotych wkładu. No, jak się coś trafi, to już będzie lepiej niż ostatnio, <laughs> także tego się trzymamy. Udało mi się kupić megalinię z tej samej paki, już Wam pokazuję, numerek dziewiąty. Na premierce był ósmy, no więc pani odłożyła jeden dalej. No, zobaczymy. Będzie na jutro, więc, więc trzymajcie za to kciuki. A teraz się skupimy na tym, co przygotowałem na dzisiaj, czyli dużo kasy, ma, masa kasy, Lucky Day i jeszcze dwie za piątkę to rajska kasa i super linie. One mają numerek czterdziesty szósty i trzydziesty piąty. Zdrapki za dyszkę to bonus siedem z dziewiętnastką, z dwudziestym czwartym czarny diament, z dwudziestym pierwszym szmaragdowe dolary, z dwójką Big trzy siódemki i Paradiso z numerem trzy. No, więc dużo kasy przed nami. Będziemy sobie drapać raz zdrapkę za pięć, raz zdrapkę za dziesięć złotych. I takie mamy liczby. Dużo kasy. Jest trzydzieści dwa, trzydzieści. No, dobry początek. Może co z tego będzie? <laughs> czternaście, cztery, trzydzieści cztery, dziewiętnaście i osiem. No niestety nie. Akurat się nie udało. Zdrapa pusta. No to co sobie bierzemy za koleją, jak to sobie poprzygotowywałem, czyli bonus siedem. Może dzisiaj coś przyniesie? Ostatnio taki niechętny na dawanie wygranych. Jest siódemka, o proszę, wystarczy trochę pomarudzić i zaraz się zmienia sytuacja. I jest plik, czyli trzy dyszki mamy. Może jeszcze jakiś plik i będzie pięćdziesiąt. No, zawsze ta siódemka może kryć dwie dychy, też będzie pięćdziesiąt. I gwiazdka jeszcze na koniec. Zobaczymy, czy faktycznie mam rację. Może najpierw plik dyszka, a siódemka. Ło, tego się nie spodziewałem. Moi drodzy, siedemdziesiąt złotych. Ja nie mogę. No, to widzicie, wpadka już praktycznie uzupełniona <laughs> bilansowo. No, piękna wygrana. No się bonus, nie? Ładował się po prostu przez te odcinki, nie? No, super. Perełka jest, także już od razu humor lepszy. Masa kasy. Ananas w bonusie, a nasze wygrywające liczby to dwadzieścia, siedemnaście, dwa i jedenaście. trzydzieści, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście i cztery.
dziewięć, szesnaście, dwanaście. O, to już się za dużo działo. Także niestety nie mamy wygranej. H S. Dobrze, no to kolejna za dyszkę. Czarny diament. Zobaczymy, co przyniesie numerek dwudziesty czwarty. trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, siedemnaście i cztery. No, to już tak obokowo, więc będzie ciężko. Nie będzie ciężko wcale. Zobaczcie, mamy trafienie, ale super. No. Także dzisiaj już na plusie. Proszę, jak to się może szybko odwrócić los. I czwórka jest. Mamy drugą wygraną. I trzecią wygraną. Ale genialnie. Czwarta wygrana. Moi drodzy, drugi rarytas w jednym odcinku. No to sobota na pełnej. <laughs> jeden, dwadzieścia cztery i trzydzieści cztery, piąta wygrana. Czy z pewnością to będą dyszki? No to drapiemy. Tak jest, tu mamy dyszkę. Pod czwórką mamy dyszkę, pod siedemnastką tak samo, czyli jest trzydzieści złotych. Pod trzydzieści sześć mamy dyszkę, jest czterdzieści i tu mamy dyszkę, jest pięćdziesiąt. No, tu by się przydały znowu pompony. <laughs> Jak Kinga i Łukasz robią nam takie przyjemności. Dobra, no to teraz Lucky Day. Ale super. No, to już właściwie wkład weekendowy też już zapłacony dwoma zdrapkami. No. Lux pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dziewięć, siedemnaście, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia osiem. I dolna linia. Jest koniczynka, moi drodzy. No niestety ja już kontrolną znam. Piątka, ale jest super. Bardzo ładnie. Dobrze, przed nami szmaragdowe dolary. Tutaj szukam oczywiście szmaragdu wyglądającego jak diament standardowo albo podkowy. Może też jakiś mnożący symbol nas by tutaj uraczył. Cytryna. Karo. Niestety na razie nie ma nic. Śliwka, muszla, trefl, banany i winogrono, czyli ani szmaragdu, ani podkowy nie mamy. Dobra, to drapiemy sobie teraz o super linię. Dawno nie było. O, troszkę musiałem pomniejszyć, bo się nie mieściło. Balony i wiatrak. Zobaczymy, co tutaj się uda wygrać. Jak te duże nie chcą, to może te mniejsze.
Balony, wiatrak. Tu mamy jeszcze balony, także symbole zaliczone. Dalej co mamy? Słońce i arbuz. Arbuz jest, tu kolejny. Ok. Tęcza i gwiazda. Tu mamy tęczę, mamy gwiazdę. Tu był arbuz, jeszcze jest niezdrapany. Tu mamy tęczę kolejną. Tak, tutaj też i to raczej wszystko, tak, tak. Krab i parasol. Kraba mamy tutaj. Tu mamy kolejnego kraba, tu kolejnego, jest parasol obok. Dobra, co tam dalej? Tu mamy kraba. No już chyba wszystko. Dobrze. Lody i łódź. Łódź mamy tu. Lody, lody. Tu już nic, tu już nic i tu jeszcze łódź na końcu. Dobra, ostatni po tej stronie symbol to dzwon, który mamy tu, tu, tu i tyle. Zobaczmy co dalej. Motyl i ptak. Motyl i ptak, no niestety. Popcorn i kości. No widzę, że już się zaczynają trafiać takie symbole, których nie mamy, bo to już by było za dużo. Leżak, cytryna. O, jest tu w jednej linii. Leżak, cytryna. I tu mamy leżak, dobra. Kwiat i sakwa. No też, a nie, dobra, jest tutaj. Kości były, też nie są zdrapane. Mhm. I ostatnie trzy symbole. Rolki i korona. Rolki tu. Tutaj, tutaj, no brakuje jak zwykle. Korona, piłki nie ma, rolki nie ma klucza. Rolki tu podkowy brakuje. No i zostaje diament, który nam niestety nic tutaj raczej nie zmieni. Tu diament, tu diament, no właśnie. Dobra, jak nic nie przegapiłem, tak, to jest zdrapka pusta. No, przed nami co? Trzy zdrapki. Rajska kasa, big i Paradiso. A miałem drapać na przemian, widzicie. <laughs> Dobra.
W rajskiej mamy arbuz, mamy awokado, rower, kwiat, słońce, wiśnie, balsam, biedronkę, chmury i cytrynę, więc niestety zdrapa pusta. No i big jeszcze przed nami, numerek dla przypomnienia drugi. Może tutaj jakieś siódemki nam jeszcze bilans zrobią ładniejszy. Złoto tutaj nie pasuje, bank, koniczyna. No, podkowa, safe niestety nie ma. No i niestety żadnej siódemki nie mamy. Dobra, moi drodzy, kończymy zdrapką Paradiso. To jest jedna z moich ulubionych zdrapek. Staram się, żeby zawsze była, albo chociaż często. Arbuz i tu będą jakieś symbole, jeszcze nie. Arbuz i wodolot. Taki mamy start. Tu jest wodolot, tu mamy arbuza, tutaj mamy drugiego. I na końcu coś jeszcze będzie? Nie. Ośmiornica i łódź. Łódź jest, ośmiornica też. Tu kolejna, tu nie ma nic, ośmiornica. No i wszystko. Liść i delfin. Delfin tutaj. Tu już nic nie mamy i tu dwa listki są i delfin też. Dobra, tutaj symbol to torba. Gdzieś tu była, tak, tu jest jedna i tylko ta jedna. Shorty i kapelusz. Kapelusz tutaj. Tu nie ma nic i tutaj mamy kapelusz i shorty na dole. Kostka i fala. O, obok siebie, bardzo ładnie. I tu jeszcze mamy jedną falę i drugą. No, blisko dwudziestu złotych. Może znowu się uda. Kotwica i motyl. Tutaj nic, tu mamy motylka. Tutaj nic, tutaj nic i tu jest kotwica. Dobra, ostatni zestaw symboli. Serce, wiadro. Serce, wiadro. Tutaj kolejne serce. Mamy wiadro, mamy serce i tutaj na końcu mamy wiadro.
Nuta i chmura. Mhm. Tu nutka jest. I chmura jeszcze gdzieś mi się zgubiła ta chmura. No właśnie, taki tutaj o, biały symbol wydrapany. Tęcza i płetwy. Tutaj nic, tutaj nic, jest tęcza, są płetwy. Oj, moi drodzy, mamy linię, jest dyszka. No dzisiaj naprawdę dobry dzień. Fajnie. Płetwy, tu mamy jeszcze tęczę. Dobra, i ostatni symbol, jaki mamy, to kostium. On nam tutaj nic już nie da niestety. Także tutaj kostium. I tyle. Dobra, sprawdzamy kontrolne, jakie mamy. A, czyli wszystko się zgadza. Dyszka wydrapana do kompletu. No, także za nami bardzo dobry odcinek, fajne wygrane wpadły, odzyskane z odcinka dzisiejszego i z ostatniego. Także nie ma co płakać. <laughs> Jutro kolejny dzień przed nami. Paradiso przyniosło dziesięć złotych. Tutaj mamy perełkę w bonusie siedemdziesiąt, czyli mamy osiemdziesiąt. Tutaj kolejną perełkę pięćdziesiąt, czyli sto trzydzieści i koniczynka na szczęście z piątką, czyli mamy sto trzydzieści pięć. Wkład był siedemdziesiąt pięć. No, także pozytywnie jak najbardziej. Dobrze, moi drodzy, także ja Wam dziękuję. No i do zobaczenia jutro na kolejnym drapanku. Cześć!